No i niedziela, niedziela. Witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze przed konkretami prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. To jest bardzo miły gest, świetnie Wam to wychodzi, jestem bardzo wdzięczny. Oczywiście lecimy z kuponem na niedzielę, oczywiście lecimy z konkursem i z promocją bez ryzyka i od promocji zaczniemy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmachera, założycie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50. Tak jak widzicie, to możecie sobie zagrać pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli się zesra, wraca do Was 5 dych, 7 zł to jest podatek. Jesteśmy w Polsce, podatki w Polsce istnieją, więc trzeba o tym pamiętać, ale te 5 dych możecie od razu wypłacić. Słuchajcie, jeżeli kupon wejdzie, nieważne czy wygracie 100 zł, czy 100 tysięcy, to możecie wszystko wypłacić. Nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja to 2 minuty i można tworzyć pierwszy szczęśliwy kupon. Teraz zapraszam do naszej grupy facebookowej 74 tysiące użytkowników, link w opisie pod tym filmem i oczywiście na naszego Instagrama. W telefonie bierzecie aplikację Instagrama, wpisujecie Obstawiamy, jest dzisiaj konkurs piłka do wygrania, więc skakujcie, obserwujcie, bierzcie udział w konkursie. I oczywiście konkursik. Konkursik tutaj na filmie YouTube'owym teraz. Co trzeba zrobić, żeby 5 dych zgarnąć? No subskrybować kanał, no zostawić łapy w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy PSG a Monaco. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i lecimy z typami. Na początek minimum jeden gol Lorient. Mimo słabej pozycji w tabeli ligowej Lorient w ostatnich tygodniach radzi sobie bardzo dobrze. Wygrali z PSG 3-2, zremisowali 2-2 z Monaco, a w 6 meczach pozostają niepokonani. Notują też serię 9 meczów z minimum jednym trafieniem, gdzie łącznie strzelili 17 goli. Lille przegrało pierwszy mecz Ligi Europy na własnym stadionie z Ajaxem, a teraz nie mają zbyt dużo czasu na odpoczynek. Forma ofensywna Lorient w ostatnich meczach i krótki czas między meczami Lille powinny się przyczynić do minimum jednego trafienia gospodarzy i do tego gol w obu połowach w spotkaniu Arsenalu i Manchesteru City. No passa City trwa i nie mogą jej przerwać nawet takie ekipy jak Liverpool, Tottenham czy Everton. Tylko z tymi trzema drużynami obywatele strzelili 10 goli, a przy defensywie Arsenalu nie powinni mieć problemu z dorzuceniem kolejnych trafień. Kanonierzy prowadzili ostatnio już 4-0 z Leeds, a później stracili 2 gole i do końca nie mogli być pewni wygranej. Również oni nie mogą być za bardzo wypoczęci po meczu w Lidze Europy sprzed 3 dni, gdzie zremisowali 1-1 z Benficą. W meczach między tymi ekipami zazwyczaj pada dużo goli, a w niedawnym meczu pucharowym wygrali piłkarze z Manchesteru 1-4, pierwszego gola strzelając już w trzeciej minucie. Tutaj też powinno być kilka goli. A dobrym kursem do złapania jest właśnie tutaj typ na gole w obu połowach. I tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie je wypłacać. A i widzisz, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądałeś do samego końca. Oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robisz. Zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Bierz sobie udział w konkursie, we wszystkich konkursach, jakie organizujemy. Zgarniaj te nagrody, wygrywaj kupony. Trzymam dzisiaj za to kciuki i słyszymy się niebawem. Na razie.